Jedną z najbardziej irytujących rzeczy w życiu jest radzenie sobie z fałszywymi ludźmi. Znasz to dziwne uczucie, które pojawia się, gdy ktoś jest blisko ciebie, ale energia się nie zgadza. Kiedy słowa brzmią słodko, ale oczy nie przekazują szczerości? To jeden z największych znaków, że w twoim życiu jest fałszywa osoba. Problem polega na tym, że często ignorujemy te sygnały, bo nie chcemy wierzyć, że ktoś może się do nas uśmiechać, a jednocześnie życzyć nam upadku. Filozofia Zen uczy nas, że fałszywość jest jak maska. Prędzej czy później spada, ale dopóki to się nie stanie, może wysysać twoją energię, manipulować tobą, a nawet powstrzymywać cię przed pójściem własną drogą. Fałszywa osoba nigdy nie będzie naprawdę szczęśliwa z twojego zwycięstwa, nawet jeśli będzie ci klaskać. Nigdy nie będzie autentyczna, gdy powie, że jest po twojej stronie, nawet jeśli udaje wsparcie. I co najniebezpieczniejsze, może być tak blisko, że nawet sobie tego nie uświadamiasz. Może być w twoim domu, w kręgu przyjaciół, a nawet w pracy. Gdy to odkrywamy, pierwszą reakcją jest złość lub bunt, ale prawdziwa droga jest inna. Zachować spokój, jasność i mądrość. To odciąć się od więzi, które ci szkodzą, bez noszenia urazy, bo kto nosi nienawiść, ten się nią zakaża. W dzisiejszym filmie poznasz 8 wyraźnych oznak, że w twoim życiu jest fałszywa osoba i, co najważniejsze, co zrobić, gdy to odkryjesz. To może otworzyć ci oczy na prawdy, które były przed tobą ukryte. Zanim zaczniemy, upewnij się, że kliknąłeś przycisk „Lubię to”, ale zrób to tylko wtedy, jeśli jesteś dobrą osobą, która nienawidzi ludzkiego zła. Jeśli chcesz, napisz: kto sieje zło, zbierze ból i cierpienie. Numer 1. Uśmiech, który nie pasuje do oczu. Jedną z najbardziej widocznych cech fałszywej osoby jest wymuszony uśmiech. Ten, który na zewnątrz wygląda idealnie, ale nie niesie żadnej prawdy. Twarz może próbować coś ukryć, ale oczy nigdy nie kłamią. Oczy fałszywej osoby nie błyszczą prawdziwą radością, nie pokazują szczerego zadowolenia z twojej obecności. Uśmiech to tylko przebranie, maska, którą ta osoba zakłada, by się do ciebie zbliżyć, gdy w rzeczywistości czuje zazdrość, rywalizację lub nawet urazę. Mądrość Zen uczy, że należy obserwować ciche szczegóły, ponieważ prawdziwa energia człowieka zawsze ujawnia się w drobnych gestach.
Jeśli czujesz niewytłumaczalny dyskomfort, jeśli ten uśmiech wydaje się pusty, nie ignoruj tego. Ciało mówi więcej niż słowa. Fałszywi ludzie próbują zdobyć twoje zaufanie, by potem to przeciwko tobie wykorzystać. Co robić? Nie konfrontuj się ze złością. Nie daj się ponieść emocjom. Zachowaj jedynie dystans emocjonalny. Spokojne serce nie musi niczego udowadniać. Bądź nadal autentyczny, ale nie powierzaj swoich słabości komuś, kto na to nie zasługuje. W końcu, gdy przestajesz karmić fałsz, on sam znika. Numer 2. Słowa pełne pochwał, ale puste w treści. Fałszywa osoba uwielbia używać ładnych słów, przesadzać z komplementami i sprawiać, że wierzysz, iż stoi po twojej stronie. Ale przyjrzyj się uważnie. Gdy ktoś bez powodu i bez uzasadnienia cię chwali, to często tworzy iluzję. Fałsz nie mówi, by uznać, mówi, by manipulować. Wznosi cię na piedestał tylko po to, by zyskać twoje zaufanie, ale gdy cię nie ma, ten sam ktoś cię krytykuje i podważa twój obraz w oczach innych. Zen ostrzega. Wszystko, co przesadzone, niesie za sobą brak równowagi. Prawda jest prosta, przejrzysta i nie potrzebuje ozdób. Szczere pochwały idą w parze z autentycznymi czynami. Fałszywość zaś używa słodkich słów jak miodu z trucizną. Kto się takim miodem karmi, zostaje zatruty, nie zauważając tego. Co robić? Nie daj się uwieść łatwym słowom. Obserwuj, czy czyny tej osoby potwierdzają jej słowa. Słowa mogą mylić, ale zachowania ujawniają prawdziwą naturę. Ufaj bardziej temu, co ktoś robi, niż temu, co mówi. W ten sposób ochronisz się, nie budując muru wokół serca. Numer 3. Jest obecna, ale tylko wtedy, gdy czegoś potrzebuje. Jednym z najbardziej niebezpiecznych oznak fałszu jest wybiórcza obecność. Osoba pojawia się, gdy czegoś chce, potrzebuje przysługi, gdy ma interes w tym, by się tobą nakarmić energetycznie lub coś zyskać. Ale zwróć uwagę, kiedy ty potrzebujesz, nigdy jej nie ma. Zawsze znajduje wymówkę, znika albo udaje, że nie widzi twojej potrzeby. Taka jest istota fałszu. Używać innych jak schodów do wspinania się, nie oferując prawdziwej pomocy. Zen uczy, że zrównoważone relacje są jak rzeki płynące w dwóch kierunkach. Raz dajesz, raz otrzymujesz. Gdy ten przepływ nie istnieje, gdy tylko jedna strona się poświęca, więź zamienia się w więzienie. Osoba, która pojawia się tylko po to, by cię wysysać, nie jest przyjacielem.
Jest tylko cieniem karmiącym się twoim światłem. Co robić? Nie oczekuj wzajemności od kogoś, kto myśli tylko o sobie. Rozpoznaj ten schemat i mądrze się oddal. Nie chowaj urazy, po prostu zrozum. Kto nie potrafi być szczery, nigdy nie da ci lojalności. Chroń swoją energię i poświęcaj swoją obecność tym, którzy naprawdę są przy tobie, bez ukrytych zamiarów. Numer 4. Mówi dobrze w twojej obecności, ale źle za twoimi plecami. To jeden z najbardziej oczywistych znaków fałszu. Podwójny język. W twojej obecności osoba okazuje wsparcie, zgadza się z tobą, nawet udaje, że jest po twojej stronie. Ale wystarczy, że się odwrócisz, a zmienia narrację, rozsiewa krytykę, plotki i zniekształca twój obraz. To jak ukryty nóż pod stołem. Nie widzisz go, ale w każdej chwili może cię zranić. Filozofia Zen uczy, że usta są oknem do serca. Kto obgaduje innych przy tobie, prędzej czy później obgada też ciebie. Fałsz zawsze zdradza się przez nadmiar trujących słów. Im bardziej ktoś musi poniżać innych, tym większą pustkę nosi w sobie. Co robić? Nigdy nie schodź do tego samego poziomu. Nie wchodź w grę plotek ani zemsty. Mądre milczenie to najlepsza odpowiedź. Oddal się od tych, którzy używają słów jak broni, bo prawda zawsze wychodzi na jaw. Kto sieje intrygi, zbierze samotność. Najlepsza droga to otaczać się ludźmi, którzy mówią jasno i działają transparentnie. To przy nich rozkwita spokój. Numer 5. Zawsze próbuje z tobą rywalizować. Fałszywy przyjaciel nie cieszy się naprawdę z twoich sukcesów. Wręcz przeciwnie. Każde twoje zwycięstwo postrzega jako zagrożenie. Może udawać radość, ale w środku zżera go zazdrość. To typ osoby, która wszystko zamienia w rywalizację. Jeśli coś kupisz, on pokaże, że ma lepsze. Jeśli coś osiągniesz, umniejszy to lub spróbuje się z tobą porównać. Ta ciągła potrzeba rywalizacji to wyraźny znak, że nie ma tu przyjaźni, tylko przebrana wroga. Zen uczy, że prawdziwa przyjaźń to nie konkurencja, to współdzielenie. Kto idzie z tobą, cieszy się z twojego zwycięstwa, jakby to było jego własne. Ale fałszywy nie zniesie twojego wzrostu, bo ten ukazuje jego własną niemoc. Zazdrość to więzienie, które pożera duszę. Co robić? Nie próbuj niczego udowadniać, ani się nie odwdzięczaj rywalizacją. Cisza i twój rozwój to najpotężniejsza odpowiedź. Rozwijaj się dalej. Blask twojego światła oślepi tych, którzy żyją w ciemności zazdrości. I pamiętaj, nie musisz przygaszać swojego światła, by nie przeszkadzać innym.
Kto jest autentyczny, inspiruje się. Kto jest fałszywy, oddala się. Numer 6. Zawsze ma ukryty interes. Fałszywa osoba rzadko robi coś bez oczekiwania czegoś w zamian. Może sprawiać wrażenie pomocnej, oferować wsparcie, ale prawie zawsze kryje się za tym jakiś ukryty koszt. To jak moneta o dwóch stronach. Ta, którą pokazuje, to hojność, ale ta, którą ukrywa, to czysty, wyrachowany interes. Jeśli zauważy, że nic nie zyska, znika. Zen uczy, że prawdziwe dobro nie oczekuje nagrody, ponieważ samo służenie jest największą cnotą. Tymczasem ten, kto pomaga tylko po to, by manipulować, jest uwięziony w egoizmie. Co robić? Nie daj się złapać w pułapkę emocjonalnego długu. Przyjmuj pomoc tylko wtedy, gdy czujesz, że jest szczera i nigdy nie czuj się zobowiązany do rewanżu wobec kogoś, kto już zasiał ziarno fałszu. Numer 7. Cieszy się z twojego upadku. Jednym z najbardziej bolesnych znaków fałszu jest uświadomienie sobie, że ktoś bliski wydaje się radować, gdy coś ci nie wychodzi. Fałszywy może nawet okazać współczucie, ale w głębi duszy czuje satysfakcję z twojego potknięcia. Jakby porażka drugiej osoby była paliwem dla jego własnego ego. Mądrość Zen przypomina, kto cieszy się z cudzego cierpienia, ujawnia własną wewnętrzną nędzę. Taka osoba nie zasługuje na miejsce w twoim życiu. Co robić? Nigdy nie dawaj jej siły, by karmiła się twoim smutkiem. Gdy upadniesz, podnieś się jeszcze silniejszy. Twoja odporność będzie największą porażką dla tych, którzy życzą ci źle. Numer 8. Nigdy nie jest taki sam w każdym miejscu. Fałszywa osoba zmienia swoje zachowanie w zależności od sytuacji i ludzi wokół. Przy tobie zakłada maskę przyjaźni, ale w obecności innych może być krytyczna lub zdystansowana. Nie ma w niej spójności. Odgrywa jedynie różne role. Ta niestabilność pokazuje, że nigdy nie jest prawdziwa, tylko dostosowuje się, by coś zyskać. Zen mówi, to, co nie ma korzeni, nie przetrwa nawet lekkiego wiatru. Tak samo jest z fałszywymi. Mogą oszukiwać przez jakiś czas, ale brak spójności zawsze ich zdradza. Co robić? Obserwuj i nie daj się zwieść. Kto nie potrafi być sobą w każdej sytuacji, nie zasługuje na centralne miejsce w twoim życiu. Doceniaj tych, którzy mają silny charakter. To ludzie rzadcy i wartościowi. Jeśli dotarłeś do końca, napisz: niech całe zło odejdzie z mojego życia. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić lajka. Jeśli chcesz słuchać więcej takich nauk, zostawiłem tutaj na ekranie film, który warto obejrzeć. I pamiętaj, wyślij ten film do jednej osoby ze swojego telefonu. Być może to właśnie to, co dziś musi usłyszeć. Kliknij w film na ekranie i do zobaczenia po drugiej stronie. Na razie.